Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj z nami jest, moi drodzy, Wersow, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, będziemy zgadywać kolejnych youtuberów. Poprzedni odcinek wam się spodobał, więc no jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie, łapkujcie, żeby oczywiście być na bieżąco, no i pokazać to, że filmy wam się podobają. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Jak widzicie, Wersow jest z nami. No i tutaj oczywiście, no nie sam będzie, będę zaskoczony tym, co będzie dalej, więc koniecznie oglądajcie do końca. No i moi drodzy, rozpoczynamy. A więc tak, pani Wersow, przed nami pierwsza osoba. Ja myślę, że tutaj no, no można by było mieć problem, jeżeli by się nie było właśnie nią, ponieważ no oczywiście właśnie pani jest no, Wersow, tak? Przepraszam, czy, czy, czy ma pani, czy Wersow, czy masz tabliczki może, ponieważ no ja, ja nie mam tabliczek, proszę, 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 masz tabliczki. No i moi drodzy, rozpoczynamy, ponieważ trzeba pisać, żeby drzwi się otworzyły, prawda, żeby drzwi się otworzyły, żebyśmy mogli przejść dalej. Dobra, więc tak, no ja myślę, że tutaj nie mamy żadnych wątpliwości, kto to jest, po prostu napiszmy to. No ja tutaj myślę, że Wersow również się nie myli, no właśnie, no tutaj zaczęliśmy z grubej rury, można byłoby powiedzieć, od właśnie samej Wersow. Więc tak, zapraszam ciebie, Wersow, do następnego, zobaczmy, czy otworzyło się. Tak, jest otwarte, więc możemy przejść. O kurde, proszę bardzo, co my tutaj mamy za personę w koszulce ekipy? Był w ekipie? No, no był, no był, no, no, mi mikserek. Dobra odpowiedź, pani Wersow, dobra, dobra sprawa, więc napiszmy mikser. Oczywiście tutaj trzeba uważać na literówkę, prawda, bo jakbyśmy napisali przez X, chociaż ja w sumie nie wiem, jaka forma jest, prawda? Nie no, chyba mikser przez kysy, prawda? Chociaż tutaj, o nie, oj, no to, to teraz pytanie. Mamy tutaj konflikt interesów. Która odpowiedź jest dobra? Dobra, mam nadzieję, że mimo wszystko drzwi i tak zostaną otwarte, ponieważ no tutaj drzwi, drzwi tak się otworzyły. Naprawdę drzwi się już otworzyły? O tak, mamy otwarte drzwi i następna osoba. O kurde, ale tutaj nabity, nabity chłop jakiś tutaj z potężnym bicepsem. Jezus, Wersow, ale ty lecisz jak burza po prostu. Ty kurde każdego tutaj rozpoznajesz na tym odcinku. No ja jestem naprawdę w pełnym szoku. No tak, oczywiście masz rację, to jest chyba trąba. Znaczy to, to jest na pewno, no, to jest na pewno, no, no wiadomo, no skoro to są członkowie ekipy, no to tak, no to Wersow to nie będzie miała żadnego problemu, żeby zgadnąć kogokolwiek, no bo szanujmy się, no jakby można było tutaj nie rozpoznać trąby, prawda, czyli trąba, ja napiszę trąba, normalnie nie będę pisać trąba bomba, ale Wersow, ja mam do ciebie pytanie, ja mam do ciebie pytanie, bo ponieważ to jest zdjęcie takie trąby tutaj widzimy z jakim, na jakimś basenie, czy ty wtedy byłaś też tam na przykład z Frizem, czy, czy to wyglądało tak, że on tam był tylko, ja nie pamiętasz, okej, no jasno, to musiało być kiedyś, no bo tutaj widzimy, że e, trąba chyba już ma tutaj zrobione na tej ręce tatuaże, chociaż nie jestem tego pewny, na basenie, no, no dobra, no faktycznie, dobra, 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 to wybaczone, wybaczone jest, możemy iść w takim razie dalej, skoro tak stawiamy sprawę, zobaczymy, o kurde, ale tu mamy nowe i mamy tutaj osoby, które nie są takie oczywiste, jakby tutaj można byłoby się spodziewać, ale chwila, chwila, jak ten pan się nazywał? To jest pan, który robi taki program w telewizji e, dookoła świata chyba, on chyba tam boso, bo, boso przez świat, coś w tym stylu nagrywał w telewizji, o, widzę, że Wersow tutaj kojarzy, dobra, no ja jestem praktycznie pewny, że to jest e, Ceriowski? Ce, Ce, Cejrowski chyba, Cejrowski, Ce, pan Cejrowski chyba. To coś, coś w tym stylu to chyba szło. Nie, nie jestem tego pewien. Mam nadzieję, Wojciech, Wo, <laughs> Wojciech, je, co? On miał na imię Wojciech? Nie, no chyba nie, no Wersow, no no co ty, no to chyba nie, no no nie, nie, no zobaczymy, zobaczymy po prostu, czy drzwi się otworzą, ale no persona z telewizji nam tutaj zawitała, że ho, ho, czy tutaj nie mamy samych youtuberów, no dobra, więc zobaczmy, czy drzwi się otworzyły, czy, czy to na pewno była dobra odpowiedź, zobaczmy, tak, jest otwarte i mamy kolejną osobę, o, Wersow ją na pewno kojarzę, ponieważ ona była chyba w ekipie w jeden dzień na odcinku, a z tego coś tam kojarzę, więc wydaje mi się, że ta pani lubi jeść, no, no ona to bardziej zajmuje się ocenianiem tego jedzenia, czy jest dobre, czy też nie. Dobra, no ale oczywiście tutaj nie ma żadnej wątpliwości, to jest oczywiście Magda Gessler i chyba przez dwa S to się pisze, jak, nie, jak jestem e, obeznany, aczkolwiek zobaczymy, jak napisała Wersow, no ona ma bliższy kontakt też, prawda, więc tutaj raczej nie będzie literóweczki, no ale zobaczymy. No i proszę bardzo, też przez dwa S, czyli tutaj wszystko perfekto. No ja muszę przyznać, ja mam jeszcze pytanie do ciebie, Wersow, zanim tam wejdziesz. Jak ci smakował posiłek przyrządzony przez panią Magdę? Ponieważ no z tego co ja pamiętam, chyba tam coś upichciła w ekipie albo jakieś hamburgierki chyba to były, no pyszne, no, no, no wiadomo, no przecież no skoro jednak ktoś siedzi w kuchni tyle czasu, pani Magda na pewno jest specjalistką w tym zawodzie, więc ja myślę, że możemy iść dalej i w tym momencie przechodzimy do następnej osoby. Jaką jest, no proszę bardzo, pan piłkarz, polska duma narodu, a kapitan reprezentacji Polski, wielki Polak, jak tutaj napisała Wersow. Człowiek, autorytet niejednego chłopaka na boisku w Polsce. Mowa oczywiście o Robercie Lewandowskim. Lewandowski, który no po prostu strzela jak, jak niesamowity chłop. No każda, każdy strzał, brameczka, po prostu akcje, tysiąc akcji, trzydzieści goli na dziesięć meczy. No taka akcja, taka akcja. Pytanie, Wersow, czy ty widziałaś kiedyś w prawdziwym życiu pana Roberta Lewandowskiego? Czy zaszczycił cię swą obecnością w twoim skromnym życiu? No naprawdę? Jezus święty, to kiedy? Nie, no dobra, ja nawet nie pytam, kiedy to było, bo to, to musiała być naprawdę świetna okazja, okazałość. Co, co tutaj mogę ciekawostką strzelić? No to na przykład y, Palion też kiedyś Roberta Lewandowskiego widział. No ja na przykład nigdy nie widziałem. Nie miałem tej okazji, żeby zobaczyć pana Roberta na, na żywo, że tak powiem. Dobra, lecimy dalej, bo o, o kurde, ej, kojarzę tego pana, to jest, o, jak on się nazywał? Boże święty, Wersow, może ty wiesz. Mm, to jest... Tak, aktor, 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 on grał w rodzince kropka p l, ale jak on się nazywał? Chwila, kurczę, nie pamiętam, teraz chyba, yy, to, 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 Tomasz, to, a nie, nie, dobra, ja napiszę, ja się nie chwalę, może zobaczymy, czy Wersow też będzie wiedzieć, czy mi się chyba wydaje, że to była ta odpowiedź, ale nie jestem pewien, zasłaniam, żeby Wersow nie widziała. No nie, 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 musisz sama napisać, to nie bawimy się w ten sposób, że będziesz zgapiać. No nie, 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 musisz, musisz tutaj coś sama wykminić. Ja nie będę pisać, co? No, no dobra, no, no to w takim, w takim razie to odpowiedź to jest Tomasz Karolak. Ta, przynajmniej tam, no, na dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć procent jestem pewny, nie na sto procent, Ale wydaje mi się, że właśnie to jest Tomasz Karolak. Zobaczmy, czy drzwi się otworzyły, ponieważ jest to dość... O, jest, udało się, dobra. Mamy następną postać, proszę bardzo, tutaj troszeczkę spłaszczona, ale ja myślę, że da się chłopaka rozpoznać. No youtuber, no youtuber, także tutaj Wersow już myślę, że zna. No też był parę razy w domu ekipy. No ale ja jestem ciekaw, czy ty w ogóle, Wersow, jesteś w stanie to napisać, ponieważ no szanujmy się, szan, szan, szanujmy się, tak? No ja napisałem poprzednią odpowiedź, więc wypadałoby się zamienić, no no. Kurde, dobra odpowiedź, no niestety, no tutaj Wersow leci jak burza. Mam nadzieję, że nie będzie znała chociaż jednej osoby dzisiaj, bo póki co idzie jej naprawdę wybitnie, no i tutaj muszę jej dotrzymać kroku. No tak, oczywiście, to jest Rezi, gdzie widać jeszcze jego chyba stare stanowisko, chociaż, nie no, to jest raczej już nowe, ale chyba już ma nowsze, chociaż nie jestem pewien, no to jest już w jego mieszkaniu, więc no możliwe, że to jest już najnowsze. Dobra, idziemy dalej. O, proszę bardzo, tutaj mamy osobę z e, byłego Teamu X, chociaż to już jest chyba spora podpowiedź dla pani Wersow. Pytanie, jak ty, Wersow, właśnie tutaj widzisz, czy, czy ty znasz tą personę na zdjęciu? Ja naprawdę, no dobra, no, no dobra, no skoro się tak wymieniamy, no dobra, no dobra, no niech ci będzie. Ja odpowiedź oczywiście znam, ponieważ to jest oczywiście Julia Kostera, tak, więc tutaj, tutaj z tym nie było problemu, proszę bardzo, mamy tutaj pięknie zrobione. Ja myślę, że możemy lecieć dalej, ponieważ wydaje mi się, że drzwi już na pewno są otwarte. Zobaczymy, zobaczymy, Wersow, co, co powiesz na, na, na to, co... O kurde, dobra, to jest ciekawe. Pytanie, czy tutaj Wersow zna, czy kojarzy, czy rozpoznaje, czy kojarzy po foteczce. No pytanie, Wersow, jak ty się na to zapatrujesz, prawda? No bo no oczywiście członek teamu, no, no tak, no oczywiście, no tego nowego Teamu X, no ale pytanie, jak on się nazywa, ta, ta, ta persona na zdjęciu tutaj, którą widzimy w czerwonym kolorze, prawda? Bo tutaj czerwone, czerwone tło, więc tutaj pięknie wypadałoby. Co? Niemożliwe! Niemożliwe! Nie, dobra, no przecież to jest oczywiście Mona Lisa, Monika Ociołek, jak ty mogłaś tego zapomnieć? No naprawdę, to jest niesamowite. Ale napisała Monia, no dobra, no. No co? Żartowała, ale przecież przeszła przez drzwi, no ona się nie wali w tańcu. No dobra, no to idziemy w takim razie, no, no Wersow, no skoro... O, proszę bardzo, ciekawe, czy tutaj ci będzie tak do śmiechu i znowu jakimś żarcikiem sypniesz. No nie chcę nic mówić, ale tą osobę akurat, no... Kurde, nie da się, nie da się po prostu Wersow tak samo jak Friz zna wszystkich po prostu youtuberów i osoby z internetu. No dobra, no ja tutaj napiszę, żeby drzwi się otwarły, pyk, po prostu bardzo Natsu, no ale no nie ma co przeciągać, no skoro zgadłaś, no to lecimy po prostu dalej. No kolejna persona, która nie była ciężka dla ciebie do zgadnięcia. Zobaczymy, co będzie następne. O, proszę bardzo, a tutaj może nie być tak łatwo. Zobaczymy, co ty na to. No wiadomo, jakie tam macie te ekipa teraz kontakty. Czaro, to nie two... No nie, no przecież to jest niemożliwe, no przecież to jest niemożliwe, no jak ty tak szybko to zgadujesz? Przecież po tym zdjęciu naprawdę, no dobra, no widać, że to jest Czaro, no ale, ale to było, to zdjęcie było robione z rok temu, więc naprawdę się już sporo chłopak zmienił, ma o wiele dłuższe włosy, tu miał krótkie, więc myśl, no, no, ja bym myślał, że nie rozpoznasz, że naprawdę, no ja na, na przykład sam ledwo co rozpoznałem, no ale dobra, no oczywiście jest to Czaro i nie ma co tutaj przedłużać, piszemy Czaro, cza, Czaro przez jedno O, nie Czaro, tylko Czaro, a dokładnie to Cezary Nykiel chyba, z tego co dokładnie pamiętam. Dobra, lecimy dalej.
O, proszę bardzo, kolejna, kolejna, kolejna persona, zapraszam Wersow. Zobacz, zobacz, co tutaj się dalej dzieje, bo jest przed nami osoba, która, no nie. No po prostu jak łatwo, jak, z jaką łatwością ty to zgadujesz, no, no tutaj no ja nie mogę nic powiedzieć, no, no po prostu Shio został zgadnięty w sekundę przez Wersow, no, ja znam wszystkich. Nie, na pewno będzie ktoś, który, kto, kto ciebie zaskoczy, że nie będziesz znała, na pewno, no ja jestem w stanie się przekonać, gdzie są te drzwi, tutaj. O, no, no ja bym tutaj nie był taki pewny, proszę bardzo Wersow, ja bym nie był taki pewny, czy tą osobę będziesz znać, no ja bym tutaj nie postawił, no, no oczywiście, no, no jak jest no, teraz, teraz ja, no teraz ja, no pewnie, no jest to oczywiście Patty, Patty z Teamu X. Ja już zgadłem wszystko, co? Nic nie zgadłaś, tak naprawdę wszystko ja zgaduję, a ty po prostu papugujesz odpowiedź. No ale dobra, no, no niech ci, no niech ci będzie, no okej, no jest tutaj przed nami Patrycja, więc lecimy z Teamu X, lecimy dalej. Ej, proszę mnie tutaj nie atakować, okej? Proszę mnie tutaj nie atakować. O, ale tutaj mamy byka i pytanie, czy tutaj Wersow rozpoznaje, czy tutaj rozpoznaje, rozpoznaje osobę. No, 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 no ja jestem ciekaw, czy rozpoznaje. Kurde, no, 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 oczywiście, no Leksiu, Leksiu został zgadnięty bardzo szybko, więc nie ma co, no po prostu Leksiu jak z Lexi, no tutaj, no, no, no kurde, no blisko. O, kolejna osoba i tutaj jestem wręcz przekonany, że nie będzie aż tak łatwo. Ja znam, ale pytanie, czy zna Wersow, ponieważ no to jest osoba, no tutaj chyba mogę wygrać punkta. No nie, no jakim cudem? No przecież to jest niemożliwe, żeby wszystko zgadywać. No dobra, no ja tutaj uznaję wyższość naprawdę, naprawdę Wersow, no jesteś dobra w youtuberów, no nie ma co, nie ma co, lecimy dalej. O, proszę bardzo, a tutaj osoba, która, można by powiedzieć, początki YouTube'a mała, miała już ileś, ileś lat temu, więc zobaczymy, czy Wersow tutaj również tą personę kojarzy, czy to, czy ta os-, no prawda, no, no nie, no jeżeli, no nie ma szans, no po prostu to jest niemożliwe, no, no to jest po prostu, ja nie wiem, co by się musiało stać, żebyś nie zgadła jakiegoś youtubera, bądź osoby z internetu, naprawdę, co mamy dalej? I to już jest koniec, to już doszliśmy do samego końca, więc Wersow, no okazało się, że chyba jesteś jeszcze lepsza w te klocki niż Friz, naprawdę, bo zgadywałaś to o wiele szybciej i to było naprawdę niesamowite, więc moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę, a my się widzimy oczywiście jutro na kolejnym odcinku z Minecrafta. Do usłyszenia, siema!